Witam serdecznie wszystkie wodniki na kolejnym czytaniu. Jest to czytanie miesięczne na miesiąc, na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla znaku wodnik. Mamy cesarza i asa mieczy. Może być to rozkład bardziej na sprawy zawodowe. Zobaczymy, co nam tu karty będą chciały pokazać. Jaka jest Wasza energia w tym miesiącu? Mamy kartę śmierci. Co od Was odchodzi? As monet. Co do Was przychodzi? Księżyc. Mhm. Co Wam będzie pomagać? Szóstka mieczy. Co Wam będzie przeszkadzać? Trójka monet. Jakie są wpływy zewnętrzne? Giermek kielichów. Wpływy ukryte. Dziesiątka mieczy. Wasze nadzieje i obawy. Mamy rycerza kielichów i rezultat rada dla Was. I giermek mieczy. Wasza energia w tym miesiącu to karta śmierci, karta transformacji. Zachodzą w Was bardzo duże zmiany w tym miesiącu, które troszeczkę mogą napawać Was lękiem. Zakończył się jakiś dla Was ważny okres w życiu lub też coś z Waszego życia odeszło, coś umarło albo coś Wam bardzo przeszkadzało. Mogły to być też jakieś zmiany, które się pojawiły, jak zmiana pracy, jakichś poglądów, przekonań. To, co odeszło, mamy asa monet, więc może przeszła Wam koło nosa jakaś okazja, której nie udało się zrealizować. Być może jakaś dobrze płatna praca. Dla niektórych może ktoś Może była jakaś oferta, która, której nie udało się zdobyć. Może dla niektórych też być właśnie utrata jakichś dóbr też materialnych, coś, co spowodowało w Was zmiany i konieczność pójścia w innym kierunku, zadziałania w zupełnie nowym kierunku. Sprawdzimy sobie tą kartę śmierci, czego ona dotyczy. Karta śmierci. I mamy tutaj kartę piątki mieczy. Karta piątki mieczy może mówić o jakimś konflikcie lub niebezpiecznej sytuacji, przez którą mogliśmy poczuć się przegrani albo zawstydzeni. Karta może też przynosić takie uczucie niesmaku z odniesionego zwycięstwa. Tutaj jakby wskazane jest, pokazane jest, że intuicja owszem jest ważna, ale karta przypomina czasami, że nie zawsze należy jej słuchać. Więc można powiedzieć, że te, te zmiany, które tutaj mamy do, do czynienia z nimi, mogą właśnie dotyczyć takich sytuacji, w których być może wygraliśmy z czymś, odnieśliśmy jakieś zwycięstwo albo ktoś odniósł jakieś zwycięstwo, ale żadna z tych stron, z obu stron biorących udział w tym jakimś konflikcie nie jest z tego do końca zadowolona. Co do Was przychodzi? Przychodzi, mamy tu kartę Księżyca. Karta Księżyca może mówić, że będziecie bardzo dużo myśleć na temat tego, co się wydarzyło. Może Wam to spędzać trochę sen z powiek i możecie też pogrążać się w takim lęku, w jakichś obawach, w jakimś smutku czy melancholii.
Może mówić o jakiejś niezgodności między tym, co chcielibyśmy zrobić, a tym, co istotnie się wydarzyło lub też co w danej chwili robimy. Może też oznaczać, że w jakichś rozstrzygających momentach w swoim postępowaniu nieoczekiwanie wycofujemy się lub działamy w jakiś sposób niedorzeczny, który jest niezrozumiały dla nas samych. Karta może stwarzać też taki, karta Księżyca może też stwarzać taki nastrój um, oczekiwania, może też pokazywać bezsilność człowieka, że w danym momencie może czuć, że jest, żyje w jakiejś pustce, niepewności lub też oczekiwaniu na to, że przyjdzie zmiana losu. Karta mówiąca też o jakiejś tajemniczości i skłanianiu się do refleksji, do przeżywaniu rozterek, które mogły Was spotkać. Kolejną kartą, co Wam będzie pomagać, mamy szóstkę mieczy. Szóstka mieczy może mówić o tym, że należałoby chwilowo oddalić się od swoich problemów, spojrzeć na nie z zupełnie innej perspektywy i poczuć się bardziej wyzwolonym, czyli pójść w kierunku, w którym wydaje Wam się, że jest jakaś nadzieja, jakieś światełko. Nie rozpamiętywać z przeszłych zdarzeń, jakichś niepowodzeń, odejść od tego, porzucić te złe myśli, porzucić, <clears throat> porzucić sytuację, która miała miejsce i która spowodowała w Was ten nieprzyjemne uczucia, smutne jakieś uczucia. I może też mówić o tym, że ta sytuacja może Was kosztować sporo wysiłku, bo nie do końca wiecie, w jakim kierunku należałoby podążać, ale Karta mówi, karta ta mówi o tym, że pomocne będzie właśnie oddalenie się od tych problemów, spojrzenie na nie z dystansem i zwrócenie się jakby ku lepszej stronie, ku być może spotkaniom z, ze znajomymi, być może jakaś zabawa, spędzenie miło czasu ze znajomymi, z przyjaciółmi. To pomoże Wam odzyskać spokój i może też nawet zmienić Wasze poglądy. To jest też jakiś przełom, tak? Czyli karta będzie Wam pomagać w tym, żebyście nie tkwili w tych smutnych, przytłaczających energiach, tylko ruszyli się do przodu. Co Wam może przeszkadzać? Mamy tu kartę trójki monet. Karta mówiąca o tym, że w tym miesiącu nie należałoby podpisywać żadnych kontraktów, żadnych umów, nie zawierać żadnych spółek, nie dogadywać się też z innymi ludźmi, dać sobie czas na to, żeby wychodzić z jakimiś propozycjami. Karta, która mówi o tym, że w tym miesiącu nie należałoby uzewnętrzniać swoich pragnień, nie chwalić się swoimi osiągnięciami, nie pokazywać, że stać Was na coś ważnego. Może mówić o takim przez to rozczarowaniu, że nie dochodzi do realizacji Waszych planów i to może właśnie przeszkadzać. <clears throat> Karta mówiąca też dla niektórych o tym, żeby w tym miesiącu nie próbować w cokolwiek inwestować swoich pieniędzy, bo możecie na tym stracić. Wpływy zewnętrzne i wpływy ukryte. Wokół Was pojawiają się ludzie, którzy mogą Was zachęcać do miłego spędzenia czasu, do tego, żeby się wyrwać gdzieś, żeby nie rozpamiętywać, nie rozmyślać o problemach. To karta mówiąca o wiadomościach od osób, które są Wam życzliwe, które mogą próbować wyciągnąć Was na jakieś miłe spotkania, zachęcić do jakiejś zabawy. Natomiast Wy możecie czuć się ciągle jeszcze bardzo mocno zranieni przez sytuację lub też przez kogoś konkretnego i potrzebne będzie trochę więcej czasu, żeby sobie z tymi problemami poradzić. Ta karta dziesiątki mieczy przypomina trochę kartę wieży, ale jej zakres jest jakby trochę mniejszy i mniej bolesny. Niesie też takie przesłanie, że i nadzieję na to, że szybko nastąpi poprawa, więc nie zamartwiajcie się, że ten stan będzie trwał wiecznie, bo ta sytuacja przyniesie Wam w końcu ukojenie. W tej chwili, tak jak mówię, możecie czuć jakieś troski, smutek, możecie czuć się w jakiś sposób załamani, nie mieć ochoty na przyjemności, na jakieś zabawy, nie mieć też ochotę na tworzenie czegoś nowego, pokazywanie się, że potraficie, pokazywanie się z jakiejś lepszej strony. To nie jest jakby najlepszy czas teraz, żeby to realizować. Jakie są Wasze nadzieje i obawy? Mamy rycerza kielichów, więc macie nadzieję, że przyjdą do Was w końcu jakieś pozytywne wiadomości, że los się w jakiś sposób odmieni, że może przyjdzie do Was osoba, która będzie chciała Was za coś przeprosić, że będzie mogła w jakiś sposób zadziałać, zaznaczyć to, że jest jej przykro z, w związku z sytuacją, która miała tutaj miejsce. Może owszem być taka sytuacja, że chodzi tu o konkretną osobę, która w jakiś sposób będzie chciała do Was przyjść z dobrym słowem. To są jakby Wasze nadzieje, że tak może się wydarzyć. Natomiast jak ja, jaka, jaki jest rezultat i rada? Mamy giermka mieczy. Tutaj jednak bardziej pokazuje się, że ktoś jednak będzie nadal waleczny, nadal nie będzie chciał wziąć na siebie jakiejś odpowiedzialności, jakiejś winy. Może to być wasza, wasza postawa lub postawa drugiej osoby, mówiąca właśnie o tym, że chcecie jednak bronić swojego zdania, zawalczyć o swoje racje i <clears throat> Nie jesteście skłonni iść na żadne ugody. Może ona właśnie mówić, że ktoś będzie chciał uśpić czyjąś czujność, sprowokować do jakichś nieporozumień, do jakichś konfliktów. Tak w tej chwili pokazują się nam te karty na miesiąc sierpień. I to wszystko dla Was. Dziękuję serdecznie za to czytanie i do zobaczenia.